Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą.
Świątynia w Jerozolimie była bardzo piękna. Przede wszystkim dlatego, że to w niej postanowił Bóg zamieszkać. Ale prorok Ezechiel w jednym ze swoich widzeń zobaczył, jak chwała Boża, jak obecność Boża opuszcza świątynię. Opuszcza świątynię dlatego, że naród wybrany odwrócił się od Boga i dopuścił się bałwochwalstwa. I Pan Bóg zdecydował się na to, żeby opuścić swoje mieszkanie, żeby opuścić swój naród po to, aby doprowadzić go do nawrócenia. Pośród innych, wielu innych widzeń, które miał prorok Ezechiel, miał jeszcze jedno. Widział, jak chwała Pańska, jak obecność Boża powraca do świątyni. Zobaczył, jak to przez bramę, a konkretnie przez wschodnią bramę, powraca obłok, powraca do świątyni Bóg i Jego obecność. I od tego momentu dla wszystkich ta wschodnia brama ma pozostać zamknięta, bo tylko Bóg jest godny, żeby przez nią przejść. A więc ta wschodnia brama świątyni w widzeniu Ezechiela jest szczególnym miejscem, przez które Pan Bóg wkracza do świątyni, a w sposób metaforyczny i poetycki można powiedzieć, że przez tą bramę Pan Bóg wkracza na świat. Jeśli tę wizję Ezechiela przeczytamy, to oczywiście nie mamy wątpliwości, że Maryja może zostać nazwana taką bramą wystawioną na wschód, bo ona z racji swojego dziewictwa nie dała życia tu na ziemi nikomu innemu, jak tylko Jezusowi, Synowi Bożemu. To oczywiście oznacza, że Jezus na świat mógł przyjść tylko dzięki zgodzie Maryi. I to dlatego ona mogła nam go ofiarować. Mogła go nam przynieść, bo została do tego specjalnie wybrana i przygotowana przez swoje niepokalane poczęcie, aby stać się taką bramą wystawioną na wschód, przez którą Pan Bóg wkracza na świat. Gdy zastanowimy się, jak możemy naśladować Maryję w codzienności, to oczywiście możemy się poczuć przygnębieni, bo niestety częściej przypominamy ten grzeszny naród wybrany, przez którego Pan Bóg musiał opuścić swoją świątynię, niż Maryję, dzięki której czy przez którą On przyszedł na świat. Jednak patrząc się na jej życie, musimy wyzbyć się takiego myślenia. Ona zaniosła Elżbiecie Jezusa w taki prosty, prosty i zwyczajny sposób. Również życie świętej rodziny w Nazarecie było zupełnie proste i zwyczajne. Warto, byśmy się nie przejmowali naszymi upadkami, ale pozwalali zawsze, by Bóg do nas powrócił, by Jego obecność wróciła na ziemię, mówiąc tak metaforycznie. Bo również ja i ty, również my możemy być taką bramą, która przynosi innym Jezusa.
Któregoś Ty, Panno, porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje, w Trójcy Świętej jedyny Bóg na wieki wieków. Amen.